Witam wszystkich, zwłaszcza tych, których widzę po raz pierwszy lub których długo nie widziałem. Mam nadzieję, że będziecie się u nas czuli jak u siebie w domu. Gościnność to cecha, chyba jedna z takich podstawowych, elementarnych cech, jaka powinna cechować chrześcijan. Ale nie tylko chrześcijan, bo jak przyjrzymy się Staremu Testamentowi, to widzimy, że gościnność jest takim wręcz przykazaniem, nakazem, przykazem, jedną z podstawowych, elementarnych rzeczy. Przed stworzeniem jeszcze prawa mojżeszowego, na przykład była taka historia, kiedy Abraham przyjmował gości, nie wiem, czy ją pamiętacie. Opowiem, widział, jak się zbliża się trzech męż, mężów i natychmiast poprosił żonę, żeby przygotowała coś do jedzenia, zaprosił ich, kazał im usiąść, odpocząć. Ta gościnność jest tą taką jedną z podstawowych, elementarnych rzeczy. Nowy Testament oczywiście pielęgnuje ten, ten piękny zwyczaj. My, chrześcijanie, no w sumie jest, nasza wiara zbudowana jest na filarach judaizmu Starego Testamentu, więc przejęliśmy ten piękny zwyczaj i Nowy Testament też bardzo wiele mówi o gościnności. Ten dźwięk garnka oczywiście też mi się skojarzył z gościnnością, bo przeważnie gościnność wiąże się z, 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 z usługiwaniem, z karmieniem. Karmienie ogólnie w Słowie Bożym ma, ma taki wydźwięk, symbol, no karmienie Słowem Bożym, prawda? To jest słowo, które już bardzo, bardzo wiele mówi o tym, o tym duchowym wymiarze gościnności. Paweł na przykład w liście do Hebrajczyków trzynaście dwa. Nie zapominaj, przepraszam za Pawła, bo tak naprawdę w liście do Hebrajczyków, opowiedzmy sobie tak. Nie zapominajcie o gościnności. Dzięki niej niektórzy nieświadomi tego gościli aniołów. Ale jest fantastyczny fragment. Mało mam okazji takich, żeby kogoś spontanicznie zaprosić do domu z ulicy. Tutaj oczywiście autor nawiązuje do Abrahama, ale niewykluczone, że komuś z, z, z nas się już to przydarzyło albo przydarzy. Słyszałem już takie świadectwa, kiedy ktoś rozmawiał z osobą, która być może była aniołem. W liście do Rzymian pisze Paweł: wspierajcie w potrzebach świętych, pielęgnujcie gościnność. Piękna zachęta. Albo pierwszy list Piotra. Okazujcie jednim drugim gościnność bez szemrania. Nie wiem, jakie miał doświadczenia, czy co miał na myśli. Widocznie spotkał się już z gościnnością, po której potem ktoś kogoś rozliczał albo ubolewał, że za dużo wydał na obiad. Trzeci list Jana jeden pięć. Bardzo fajny fragment. Starszy do ukochanego Gajusza, którego kocham w prawdzie.
<clears throat> Ukochany, to co czynisz dla braci i to co nieznanych, i to nieznanych sobie dowodzi, że jesteś wierny. Zaświadczyli oni o twojej miłości przed całym Kościołem. Proszę, wypraw, wypraw ich w dalszą drogę w sposób godny Boga. Wyruszyli bowiem w podróż ze względu na Jego imię i niczego nie przyjmują od pogan. My zatem powinniśmy takich ludzi podejmować i w ten sposób stawać się współpracownikami na rzecz prawdy. Bardzo ładna definicja. Ja przeskoczyłem kilka fragmentów. Tutaj cytowałem jeden pięć. Nie spodziewałem się, że tak szybko nas tutaj w swojej służbie Asia, że tak powiem, zaskoczy. jeden pięć. Ja przeskoczyłem kilka, ponieważ tutaj była ta kwintesencja dotycząca właśnie zachęty do gościnności, w tym przypadku misjonarzy. Więc jest to taki no, społeczny, wręcz religijny przykaz, obowiązek. Tak zresztą, jak mówię, zawsze było. W Psalmie dwudziestym trzecim nawet autor jakby powołuje się na, na gościnność, przedstawia Bożą troskliwość jako taką metaforę gościnności. Pięknych kilka zdań. Zastawiasz przede mną stół na oczach moich wrogów, namaszczasz olejkiem mą twarz, a mój kielich już pełniejszy być nie może. Prawda? Jezus sam mówi, że przyjmując innych z otwartymi ramionami służymy nie tylko im, ale również naszemu Panu. U Mateusza, nie musimy tego wyświetlać, to krótkie zdanie, brzmi to zdanie tak, które Pan Jezus powiedział. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Pewnie się zastanawiacie, skąd w ogóle ten wątek, bo dzisiaj temat jest zupełnie inny, ale celowo do tego nawiązałem. Pan Jezus jako przybysz to nie jest jakiś wyjątkowy obraz, prawda? Bo Pan Jezus bardzo dużo wędrował. Pan Jezus jako przybysz, jako wędrowiec, jako ten, który odwiedza ludzi. Bóg, który chodzi, Bóg, który wędruje, Bóg, który nawiedza, który przychodzi do, do naszego domu, do nas, który nas odwiedza osobiście, indywidualnie. To jest taki, jednocześnie jak się przyjrzymy postawie Pana Jezusa, Jego działalności, to, to warto zwrócić na ten aspekt uwagę. Bóg jako wędrowiec, który chce nas odwiedzać po to, żebyśmy my w domu, w naszym domu, gdzie On przyjdzie, mieli z Nim społeczność. No i, i właśnie, gościnność. Tutaj przechodzimy do sedna i tu przeczytam fragment, który dzisiaj wspólnie z wami, nad którym chciałem się zatrzymać. Ewangelia Łukasza dziesięć, trzydzieści osiem do czterdziestu dwóch.
Gdy tak wędrowali, Jezus trafił do jakiejś wioski. Tak to Łukasz opisuje. Łukasz nie ukrywa, że Ewangelię spisuje na podstawie takich dziennikarskich reszerszy. On chodzi, dowiaduje się od świadków naocznych, zbiera informacje, bo on nie był jakby uczestnikiem samej, samej, samej tej akcji. Natomiast wynika z tego, z opisu na przykład dziejów apostolskich, który również Łukasz napisał, że on same, od samego początku bardzo aktywnym w chrześcijaństwie. Ale tutaj Łukasz nawet do jakiejś wioski pisze, choć my wiemy, że była to Betania, opisywana w innych, przez innych apostołów bardzo dokładnie. Przyjęła go tam pewna kobieta, której było na imię Marta. Miała ona siostrę Marię. Maria usiadła u stóp Pana i słuchała jego słowa. Martę tymczasem pochłaniały liczne zajęcia. W końcu podeszła i powiedziała. Zwróćmy uwagę, w końcu podeszła, to znaczy, że ona rzeczywiście gdzieś tam cały czas była w akcji, na to nawet nie zwróciłem uwagi. W końcu jednak podeszła i powiedziała: Panie, czy nie obchodzi cię to, że moja siostra zostawiła mnie przy pracy samą? Powiedz jej, żeby mi pomogła. Pan zaś odpowiedział jej: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele rzeczy. Inne tłumaczenia, przypisałem kilka różnych polskich tłumaczeń, żeby to dokładnie zobrazować. Mówią tak: krzątasz się zbytnio i troskasz za wiele. Albo troszczysz się i niepokoisz się o wiele. O bardzo wiele rzeczy troszczysz się i kłopoczesz, albo Marto, Marto, zabiegasz i martwisz się o zbyt wiele. Tak powiedział Pan Jezus. No i teraz pewnie zaczynacie rozumieć, dlaczego zacząłem od tej gościnności. Gościnność podstawowa, nie, nieodłączna od obyczajów, od, od wiary, od nakazów Pana Jezusa, nieodłączna postawa. Marta była gościnna. I w tym nie było nic złego, bo my możemy bardzo często, ten temat jest wam znany, ja mam tę świadomość, ja też słyszałem go wielokrotnie, ale ja bardzo często odnosiłem takie wrażenie, że och, ta Marta to jest ta postawa taka negatywna, a Maria pozytywna, ona siedzi i słucha, a Marta się krząta, usługuje. Ale w gruncie rzeczy powinniśmy zrozumieć, że samo usługiwanie jest jak najbardziej chrześcijańskim obowiązkiem, nakazem i nie jest postawą negatywną. Samo w sobie w tej postawie nie ma nic złego. Przeciwnie, Pan Jezus w przeciwnym razie nie mógłby mówić wszystkiego tego o gościnności i o tym, że, że przyjęliście mnie i tak dalej. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na zupełnie inny aspekt. Nie na to, że Marta usługiwała, tylko na to, że ona, ta krytyka dotyczy stresu, jaki ona miała. Ona miała stres podczas tej, tej służby. Tam była niepotrzebna presja. Próbowała też ten rygor narzucić siostrze. Wiecie, wszyscy chyba znacie taką sytuację, że, że występuje nawet w tych najbardziej fajnych, świętych momentach taka, taka presja chwili, takie przyspieszenie niepotrzebne, takie robienie sobie stresu. Wiecie, o czym mówię, prawda? Już pewnie byliście nieraz świadkami takiej sytuacji, może nawet u mnie w domu. Nie chcę tutaj obarczać nikogo i <laughs> opowiadać, jaki to ja jestem wyluzowany, ale kobiety z natury swojej są bardziej takie systematyczne, przynajmniej większość. I, i, i moja żona też ma taki dar organizacyjny. Ja zawsze mówię, że naszym mistrzem organizacji. No i kiedy na przykład przychodzą do nas jacyś, ktoś spośród was, bo przecież kilku z was było u nas w domu, ja gotuję i pewnie za każdym razem powtarza się ten schemat, więc na pewno nieraz go zauważyliście, że ja wtedy przychodzę do pokoju, tam się gotuje sos, jakieś drugie danie i zupa na, jako, jako pierwsze danie i próbuję z wami rozmawiać i, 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 i spontanicznie o czymś opowiadać, czy tam pytać, jak dojechaliście, a moja żona na to mówi tak, o czternastej miała być zupa, goście są głodni, nalewaj zupę, mówi. Tak? Te cztery, pięć czy siedem minut, nie? To jest, to nie zawsze jest potrzebne. Oczywiście można mieć inną, przeciwną postawę, już też się z taką spotkałem, ale to jest nieprzy, niepotrzebne przyspieszanie życia kosztem jego smaku. Prawda? I mówię to w takim dalszym tego słowa znaczeniu, bo, bo pewna dyscyplina jest potrzebna. Słyszałem już o takich sytuacjach, kiedy ktoś zaprosił gości i po jakimś czasie, po dłuższej rozmowie mówi, no to chodźmy wszyscy do kuchni, zrobimy jakąś sałatkę. No jest to pewien kontrast, może pewna przesada w drugą stronę, ale Marta z całą pewnością podjęła działanie, które zburzyło jej niepokój, podjęła działanie, które miało, które spowodowało no, kosztem innych wartości, kosztem tych, tych yy, straciła równowagę, powiedziałbym, zakłóciła ten bilans, a Maria miała zupełnie inną postawę. Maria miała postawę, o której Pan Jezus powiedział, powiedział tak, czytamy dalej, dziesięć czterdzieści dwa. A potrzeba jednego, Maria wybrała sobie dobrą część, część, która jej nie będzie zabrana. Dobrą część. Pan Jezus nie mówi, jak mówią dokładne tłumaczenia, że to jest dużo lepsza część, że tamta jest zła, bo nieraz my myślimy, no tak, część jest dobra, to tamta musi być zła. Nie, wcale tak nie jest. Jak kroimy chleb, niektórzy lubią piętkę, jak jadłem chleb, to lubiłem piętkę. To nie znaczy, że piętka jest lepsza, dla kogoś innego może wcale nie, prawda? Więc niekoniecznie tak jest. Jakby ktoś przyszedł teraz na pół nabożeństwa i mu powiedział, no szkoda, że się spóźniłeś, bo ominęła cię dobra część, uwielbienie było fajne, prawda?
No ale to nie znaczy, że ta druga część jest niedobra. Ona może nie być taka ciekawa, może nie być taka duchowa, ale pierwsza i druga część stanowią jakby całość, prawda? Chyba że, że ktoś powie, że ech, mowa jego jest do niczego, a postura nędzna. Tak Pawłowi powiedzieli kiedyś. Nabożeństwo to całość, prawda? To nie jest jedna połowa lepsza albo druga gorsza. To jest całość. I nasza chrześcijańska postawa, nasza życiowa ogólnie, i w służbie, i w kościele, i w każdej innej sytuacji, tak naprawdę powinna się składać z tych dwóch części. Teraz się zajmiemy przez chwilę Marią. Maria usiadła u stóp Pana i słuchała Jego słowa. Potrzeba jednego. Wybrała sobie dobrą część, część, która nie będzie jej zabrana. Ta postawa Marii siedzącej u stóp Jezusa, to można by tak powiedzieć, że to jest taka postawa takiego duchowego sabatu, wyciszenia. Jeśli nie będziemy rozpatrywać sabatu w takim, tak literalnie, jak to Żydzi na przykład, czy, czy wolno samochodem jeździć do kościoła, bo niektórzy twierdzą, że absolutnie nie, a inni, że wolno jeździć w sabat samochodem, ale tylko do kościoła. Jeśli zajmiemy się tym aspektem duchowym, tak, to ta postawa wyciszenia, słuchania słów Pana, wsłuchania się w Bożą wolę, w takim totalnej ciszy, w pełnym tego słowa znaczeniu. To nazwijmy to postawą sabatową. To jest bardzo, bardzo ważna postawa w naszym chrześcijańskim życiu. Bycie z Bogiem bez, bez konieczności jakiegokolwiek działania, bez konieczności jakiegoś planowania, bez konieczności jakiegoś rozliczania. Taka, taka czysta sabatowa, czas modlitwy i, i czas bycia z Bogiem bez, bez zamartwiania się. Dokładnie. A to Ma, Ma, Marta się zamartwiała niepotrzebnie. To jest ta postawa, która jest, powinna jakby wyprzedzać, poprzedzać nasze działanie. Najpierw powinniśmy się duchowo nakarmić w obliczu naszego Pana, u stóp naszego Pana, w Jego obecności, a potem napełnieni Duchem Świętym wskutek tych relacji z Bogiem przystępować do działania. Ale to działanie też powinno być nacechowane pewnym spokojem. Tam nie powinno być stresu. Służba nie powinna powodować żadnego stresu. I to każda służba, bo ktoś z was może pomyśleć, że, że no tak służb to tak jest niewiele w Kościele, ale ja za chwilę do tego wrócę. Ja nie mówię tutaj, że przed chwilą Asię zdenerwowałem i już jakby wyszła z tego duchowego rytmu, bo coś tam za późno powiedziałem. Stoicki spokój, który jest podparty relacją z Bogiem, on powinien, powinniśmy być tak naładowani, że powinno dłuż, na dłużej nam wystarczyć, bo przecież Ten sabat z Bogiem to jest piękny czas i czym więcej go mamy w życiu, w tym namiocie pokoju, spokoju, wytchnienia, tym lepiej jest, ale większość z nas pracuje zawodowo i w pewnym momencie swojego życia, niech to będzie poniedziałek, wychodzi z tego namiotu spokoju w świat, w życie, prawda? I tam czeka na nas mnóstwo przeróżnych, dziwnych sytuacji, które mogą nas z niego wytrącić, ale też czeka nas, i to wcale służba, w przeróżnych sytuacjach życiowych. Nie tylko tutaj z przodu. Służba czeka na nas na każdym kroku. Jeśli spotykamy sąsiada na schodach, kolegę w pracy, jeśli yy, przyjdą do nas świadkowie Jehowy, dzisiaj byli u mnie, byłem w ogródku, nam moja żona otworzyła drzwi, albo na przykład na łonie rodziny. Służba na łonie rodziny. To my nie zapominajmy, że my, chrześcijanie, w każdej z tej sytuacji, w tym momencie, kiedy zaczynamy mówić o Bogu, rozmawiać o Bogu z kimkolwiek, to my jesteśmy na służbie tak naprawdę wtedy. Kiedyś Staszek powiedział takie mądre zdanie, kiedyś z kimś rozmawiałem i ta rozmowa już była taka energiczna, a jeszcze nie konflikt, a blisko jest do konfliktu, wszyscy wiemy. To Staszek powiedział, rozmawiacie o Bogu, to pamiętajcie, żeby On był wśród was. I o to właśnie chodzi, nie? Żeby być napełnionym, nasyconym tym czasem sabatu z Bogiem, a potem Bogu służyć. We wszystkim, co robimy, to tak naprawdę jest służba. Maria słuchała, a, a to słuchanie to też jest już Stary Testament. Zwróćcie uwagę, jest kilka takich momentów jeszcze w Piątej Księdze Mojżeszowej, kiedy, które brzmią słuchaj Izraelu. Tak się zaczyna wstęp do przykazań. Słuchaj Izraelu. Słuchanie jest bardzo ważne, umiejętność słuchania. Tak się rozpoczyna najważniejszą też modlitwę Izraelitów. Szema Izrael się nazywa ta modlitwa. Słuchaj Izraelu. W Piątej Księdze Mojżeszowej też piękne zdanie. Słuchaj Izraelu, jest naszym, Pan jest naszym Bogiem, Pan jeden. Kochaj więc Pana swego Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą i ze wszystkich swych sił. To jest mocne i takie no, ciągle aktualne dla nas również. My mamy piękną pieśń na ten temat, ale my jeszcze dzisiaj nie będziemy śpiewać, może kiedyś. Ja skojarzyłem ostatnio, kiedy o tym rozmawialiśmy, jest taka pieśń. U Twych stóp to tu miejsce święte jest, pragnę przyjść i skłonić się. Większość z was pewnie ją zna. Ten pokój jest piękny, ale czasem, tak jak mówię, z tego namiotu trzeba wyjść do życia i tam trzeba z kolei służyć i powinno się służyć. I już, już pierwsi chrześcijanie zauważyli, że ta, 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 ta relacja, ten, ta równowaga między tą służbą, tą, tym działaniem i tym niedziałaniem, że ona może być zakłócona, kiedy na przykład obowiązków jest za dużo albo są źle zorganizowane. W Dziejach Apostolskich znalazłem taki fragment, który o tym bardzo dokładnie mówi. Apostołowie zauważyli, że ta równowaga ma być zachowana nie tylko w samym człowieku, ale również w Kościele.
Dzieje apostolskie sześć jeden o tym mówią. Możemy to wyświetlić, jeśli niewiarygodne, jaką jesteś dzisiaj sprawna w swojej służbie. To pewnie przez to namaszczenie, które uzyskaliśmy podczas uwielbienia, bo naprawdę ja poczułem bardzo fajne emocje. W tym czasie, gdy liczba uczniów rosła, heleniści zaczęli zarzucać Hebrajczykom, że przy codziennej posłudze lekceważą ich wdowy. No jakby obowiązki zaczęły ich przerastać, widać. Wówczas dwunastu zwołało pozostałych uczniów i wystąpiło z taką propozycją. Byłoby rzeczą niepożądaną, gdybyśmy zaniedbali słowo Boga, a zajęli się usługiwaniem przy stołach. Dlatego znajdźcie sobie, bracia, siedmiu mężczyzn cieszących się powszechnym uznaniem, pełnych ducha i mądrości. Zwróćmy też na to uwagę, że oni mają mieć przede wszystkim te duchowe podstawy, fundamenty, którym moglibyśmy zlecić ten obowiązek, a sami poświęcić się modlitwie oraz głoszeniu słowa. Czyli nie przestawać usługiwać przy stole, ale znaleźć równowagę, ten bilans, aby osiągnąć pełnię, całość. I tak jak mówiłem, ten, ten aspekt w, w każdej dziedzinie naszego życia praktycznie moglibyśmy, powinniśmy zwrócić na to uwagę, zastanawiać się nad tym, pielęgnować albo korygować, czy obydwa te elementy, czy się zgadzają, czy, to, czy, te, <clears throat> czy ta równowaga nie jest zachwiana, czy nasza służba, jaka by nie była, czy ona nie jest nacechowana niepotrzebnym napięciem, niepotrzebnym stresem, <clears throat> świadomością, poczuciem tego, że jakby sytuacja mnie przerasta. Czy ona, ta służba jest ugruntowana na tych duchowych filarach, ale myślę, że też odwrotnie. Powinniśmy zdać sobie z tego sprawę też, że chrześcijaństwo polega również na służbie, że nie polega tylko na siedzeniu i słuchaniu. To jest piękne siedzieć u stóp Pana Jezusa i słuchać Słowa Bożego i, i mieć z Nim relację. Zwróćmy uwagę na jedną fajną rzecz, że ta postawa Marii tak naprawdę to ona porusza jakby dwa aspekty. Ja o tym nie powiedziałem. Tam są jakby dwa obrazy. Po pierwsze słuchanie Słowa Bożego, a drugi aspekt jest przebywanie z Jezusem i osobiste relacje z Jezusem, bo, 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 bo ta postawa jej, to siedzenie u stóp Jakby tam są dwa obrazy w jednym, nie wystarczy słuchać. Ona siedziała przy Panu Jezusie, ona miała z Panem Jezusem relację, ona była blisko Niego. Nie wystarczy tylko słuchać Słowa Bożego, ale trzeba też być blisko Pana Jezusa. Też warto zwrócić uwagę. Ja widziałem to na obrazie w zeszłym tygodniu, już nie chciałem go dzisiaj wyświetlać. Jest taki obraz, kiedy Maria i Marta usługują, znaczy Marta usługuje, Mar- Maria siedzi u stóp Pana Jezusa i wtedy łatwiej to zobaczyć, że ta jedna nie tylko słucha, ale ona z Nim jednocześnie jest. Ma z Nim relację, obcuje z Nim. Blisko siebie siedzą. Natomiast Marta gdzieś tam w stresie, ale chciałem zwrócić uwagę na to, że sama posługa nie jest rzeczą złą, jak my bardzo często w pośpiechu, analizując te dwie postawy, możemy powiedzieć nie, służba nie, gościnność nie, to ona powinna siedzieć, nic nie robić. Niekoniecznie, bo trzeba w takiej sytuacji umieć znaleźć jakiś złoty, jakiś złoty środek. A propos służby, dziś będzie krótsze kazanie. Już niemal dochodzimy do końca. Ale może tak czasem lepiej, aby mieć jakby mniej informacji i przystawić to do własnego życia, do własnych postaw. Czy u mnie w życiu gdzieś nie nastąpiła jakaś dysproporcja między tymi dwoma postawami. List do Kolosan trzy, dwadzieścia trzy. Mówi o służbie. Służcie nie na pokaz, jak to robią pochlebcy, lecz ze szczerego serca i szacunku dla Pana. Cokolwiek czynicie, czyńcie z głębi duszy. Tak właśnie, jak dla Pana, a nie dla ludzi. Świadomi, że to od Pana otrzymacie zapłatę wraz z waszym dziedzictwem. Pamiętajcie, Panu Chrystusowi służycie. I pamiętajmy, że na każdego z nas w Kościele tak naprawdę czeka jakaś y, chwalebna y, służba. I myślę, że jeśli jeszcze sobie nie znaleźliśmy miejsca, to o to też powinniśmy się modlić, bo jeśli chcemy się Bogu podobać i modlimy się o przeróżne rzeczy, aby do Boga się zbliżyć, aby być podobnym do Pana Jezusa, On przecież całe życie nic innego nie robił, tylko służył, to może do swoich modlitw powinniśmy właśnie, właśnie włączyć jedną taką, aby Bóg nam pokazał, jakie nam w Kościele pod, przeznaczył miejsce, jaką służbę, jakie obowiązki, jakie odpowiedzialność. Bo jest to jedna z tych dwóch części, nawet jeśli, ta, można, jeśli nawet uznamy, że, że, że to siedzenie u stóp jest ważniejsze, pełniejsze, szlachetniejsze, bardziej duchowe, to nie zapominajmy, że ta druga, mniej szlachetna część też w życiu naszym chrześcijańskim powinna mieć miejsce.
To jeszcze mam fragment błogosławieni cisi a propos tej postawy cichości, wyciszenia w tym sabacie. Błogosławieni cisi, bo oni odziedziczą ziemię. Pokora, spokój, zaufanie i wyczekiwanie i to nabieranie siły również do służby podczas relacji z Bogiem. To jest właśnie bardzo, bardzo ważne. Ale w odpowiednim czasie działanie. I to już będzie od, ostatni krótki fragment, który mówi właśnie o tym, żebyśmy w pełni ducha napełnieni Duchem Świętym przez dobry czas, przez dobre relacje z Bogiem, przez, przez ten duchowy sabat, abyśmy przystąpili do działania. Rzymian dwanaście jeden. W zapale, ale nie w stresie, w zapale bądźcie niestrudzeni, duchem płomienni, w Panu, gotowi do służby. Z tą myślą was zostawiam i zachęcam, aby każdy z was wewnątrz rozejrzał się nieco, jak to te moje wewnętrzne proporcje w obu tych ważnych dziedzinach, połowach, nazwijmy, częściach, o tak, częściach, w tych obu częściach, z które obie składają się na chrześcijaństwo tak naprawdę, na naszą postawę, na, na to, jak nasze życie e, wyglądać powinno. Amen.